O kurwa, w płot wjechałem.
Takie randomowe w ogóle. Kurwa, podpis ten.
<laughs> Że chociaż wątpię, że to tak działa.
Widzisz mnie?
Kurwa, o Jezus Maria. Dobra jest. <laughs> Ale koszulka, kurwa, kiedy ja się przebrałem?
Ja też się przybrałem.
Kto pytał, kurwa? <laughs> Ten jeden ziomek w wygniecionej marynarce. Ja też, chłopaki, ja też, kurwa.
Ja też, kurwa. Energetyka. 5,60.
5,60, no, to się zgadza, dobra. No i zdechłeś, no i po co ja tam jadę?
Mnie zabij. Dawaj, jedź.
<laughs> Zdechłem, bo nie żyję, kurwa.
Aha, aha.
Dobra, wysadź mnie tu.
Ona czuje we mnie ginąc. Aha, aha. Wysadzić cię? To czekaj.
Dobra.
Ej, dobra, daj, chodź, wysadzę cię.
Nie. Jezu.
No powiedziałeś, wysadź mnie, no to...
Ja pierdolę, jaki ten kurwa ma mordę jak kurwa ziemniak, ja pierdolę.
Dobra, ja. No.
Kurwa. No i kurwa próbuję, to na chuj odlatujesz.
Masz małego.
No nie mogę.
Albo mi się koksi już. Możesz! Może!
No możesz ten? Aha, właśnie miałem na tą kosatkę też zobaczyć i te auto w sumie. No to się nie spiesz.
Aha.
Ten Warstock. Kosatka 2200. Nie no spoko, kurwa, podoba mi się, fajna cena.
Aha, no to fajnie.
<laughs> Czemu ty się śmiejesz cały czas?
Nie wiem.
Ok. Ojej, w typiary trafiłem za tobą. 4. Dobra.
Nie trafiłem.
Jak nie trafiłeś? No ty jesteś głupi. No przecież ty jesteś idiotą.
Leży.
Jest, dobra.
Jaki ty jesteś głupi, Boże. Ciebie chciałem zabić, zabiłem jakąś typiarę.
No policja mi tu przyjechała, czekaj, nie teraz.
Widzę. <laughs> ZW, panowie, policja. Celujesz do mnie czy nie?
No to co oni robią?
Bo ja nie wiem.
Nie, do policji.
No. Co oni robią?
Nie wiem.
Wystraszyli się, kurwa. <laughs> No chłopie, dostajesz 5000 za tą robotę. Rozumiesz? 5000. 5 patoli dostajesz. Co ty robisz?
Jakie dzieło się nie psuje?
Co jej się nie psuje?
Jakie dzieło się nie psuje?
Aha, nie wiem jakie.
Działa.
<laughs> Dobra, długi klip. Nes, nes, polo, polo, nes, ej, polo, polo, nes, nes, polo, polo, nes. Potem maluch kupia, kurwo, twój stary se kupił auto, mówi polo, nesa, maluchu.
Dobra. Ready?
No.
Musimy się wyrobić.
Kurwa, pipi machen, jak mnie rozpierdala mnie to.
Schön, danke, danke.
<laughs>
Und jetzt haben wir Arbeitszimmer. Maximilian.
Pierdol się.
Bitte schön.
No bity żul.
Kto jeszcze, słuchajcie, poczyta, bo muszę. Czekamy, Danielku, czytaj, Daniel, przepraszam.
Danielek, kurwa. Typ 2 metry wzrostu, Danielek. Zabawne.
Mam nadzieję, że go zobaczycie.
Co ty nam chcesz wyświetlić?
Swojego starego. Albo.
<laughs> Zdjęcia z wakacji jeb, kurwa.
Patrzcie, tu jest mój tata.
Widać?
Wójta, burmistrza lub prezydenta miasta zostaje kandydat, który zdobył najwięcej głosów.
Twój stary.
Ale co ci się tak śmieszy, Marian, po pierwsze?
Nie.
Ponad połowę.
Nie? Nie najwięcej głosów?
Nie, musi zdobyć ponad połowę, żeby być prezydentem.
Co kurwa prowadź?
Bo ja muszę iść po książki. Ej!
Wsiadaj!
Bo ja idę po książki.
Poczekaj, bo ja mam źle, mam mikrofon na jajach. Czekaj. <laughs> Kuta z kozła.
The of 16, I try to borrow my own money, so I
Twój stary jebie koty. Hagrid, kurwa.
they asked me to put some.
Tak, kurwa. Bułę na łeb, kurwa. No jedź jak człowiek, co ty odpierdalasz?
Bułka! Kurwa, ślizga się tu, kurwa!
<laughs> To na chuj takie auto w zimę.
Drze mordę na mnie, to se chodź, kurwa, ty prowadź!
<laughs>
Kurwa, nie dość, że mu dupę się tam zawiąże, to jeszcze kurwa na źle, no ja pierdolę! Za przyjeb, kurwa! Jadę, to jeszcze kurwa narzeka, że jadę jak jakiś pojebany. Kurwa.
No ale sam wiesz, że jedziesz jak zjeb, kurwa.
Wy chuj, kurwa!
No co ty odpierdalasz? Kurwa mać! Co ty kurwa robisz?
Pierdalaj ode mnie. Kurwa.
Kurwa, ty nie umiesz jeździć.
Zamknij mordę, kurwa!
<laughs> Kurwa, na chuj takie auto w zimę kupujesz?
Kurwa! Się kurwa ślizga, no ja pierdolę! O kurwa!
No co ty robisz? Kurwa, ślepugo jebana.
Otwórz! Nie, ty chuju je.
My vintage 90.